Dzień dobry, witam Was wszystkich na moim kanale i na dzisiejszym czytaniu. Jak dobrze wiecie, wrzesień tego roku, jak i zresztą cały rok dwa tysiące dwudziesty piąty jest dość charakterystycznym czasem, kiedy kończy się wiele rzeczy i kończy się w sposób globalny, a wrzesień jest jeszcze bardziej naładowany tą energią. Tak więc dzisiaj mam dla Was czytanie Wybierz grupę, a czytanie jest um, pod tytułem Co odchodzi od nas i kończy się we wrześniu. Mówimy tutaj ogólnie o takiej energetyce, co przez długi czas się w nas rozwijało i co teraz odchodzi. Mamy trzy grupy, pierwszą, drugą, trzecią. Karty już zostały potasowane. Jak widzicie, mamy tutaj różną liczbę kart, ponieważ tak mi one wypadały przy tasowaniu, a ja absolutnie nie neguję takich decyzji energii. Więc proszę Was, zastanówcie się teraz chwilkę, która grupa najbardziej z Wami rezonuje, a ja zapraszam grupę numer jeden. I witam wszystkich tych, którzy wybrali grupę numer jeden. To jest czytanie, co odchodzi od nas we wrześniu. Mamy tutaj kilka talii i zobaczmy, co tutaj mamy. Ta, ta, ta karta została wyciągnięta jako rada, więc ją odkładam teraz na bok. Zobaczmy, co tutaj mamy. Mhm. Mamy stres, mamy prowadzenie i spiritual message. A tutaj mamy dziel się swoim głosem. Dziel się swoim głosem. Moi drodzy, czuję, że ostatnio mieliście dużo stresów, że byliście przebodźcowani tym, co robicie. Być może zastanawialiście się w ogóle, czy to, co robicie, ma sens, czy to jest droga, którą chcecie podążać i czy to jest droga warta waszej dalszej energii. Więc ja odczytuję ten, ten stres właśnie jako coś, czym wy byliście przesiąknięci, co wam towarzyszyło już od bardzo długiego czasu. Natomiast widzę, że równocześnie pojawia się u was jakieś prowadzenie. Być może mieliście jakieś właśnie wiadomości, jakieś znaki od swoich przewodników duchowych. Zastanówcie się na przykład, czy ostatnio nie mieliście jakichś snów na przykład, albo czy nie zdarzyła się jakaś synchronizacja, na przykład czy nie widzicie cały czas godzin, na przykład jedenasta jedenaście, dwunasta dwanaście, piętnasta piętnaście i tak dalej, albo czy nie spotkaliście na przykład osoby na swojej drodze, która powiedziała Wam jakieś słowo, które gdzieś tam Wam utkwiło i Wy cały czas się nad tym zastanawiacie, że tak ta osoba poruszyła u Was taką strunę, która była gdzieś tam uśpiona, a Wy przez to zaczynacie wchodzić właśnie na odpowiednią drogę i cały czas nią podążacie. Mamy tutaj również, zobaczcie, dziel się swoim głosem, wychyl się ze swojej jaskini, walka, ekspresja. Być może właśnie to prowadzenie, ta wiadomość i ten stres, który Wam towarzyszyły, towarzyszył Wam podczas właśnie rozwijania swoich umiejętności. Być może chcecie nagrywać jakiś podcast albo prowadzić właśnie kanał na YouTubie, ale się obawiacie, boicie się tego, nie jesteście do, do końca pewni tego, co robicie, a ta karta ewidentnie mówi o tym, że to jest wasza droga właśnie, żebyście się dzielili swoim głosem, żebyście mówili, wyrażali swoje emocje, żebyście przekazywali to, co macie do powiedzenia światu. Zastanówcie się nad tym i przemyślcie to właśnie, czy ten cały stres, bo ten może stres jest też właśnie sprowadzony do tej działalności, że wy boicie się gdzieś tam pokazać, boicie się rozpocząć to, co, to, co gdzieś tam zaczęliście, albo jeszcze nawet nie zaczęliście, a już się obawiacie. Zastanówcie się, czy ten stres, całe umartwianie się jest warte właśnie tego, żeby nie spróbować. Że może to jest właśnie ta wasza droga, którą macie być prowadzeni, to żeby się rozwijać, żeby przez głos prowadzić innych, żeby im pomóc, znaleźć też własną ścieżkę i przez to wy również będziecie szli tą swoją drogą. Zastanówcie się nad tym, a ja jeszcze mam dla was kartę radę i co my tutaj mamy w tej karcie radzie? Spytaj swoje anioły. Zobaczcie, jak, te pięknie, jak pięknie te karty się łączą. Mamy tutaj przewodnictwo i wiadomość i rada spytaj swoje anioły. Więc jeżeli nasze anioły, nasi przewodnicy, oni tylko czekają, aż będą mogli nam pomóc. Oni bardzo często gdzieś tam są zablokowani, ponieważ my ich nie dopuszczamy do siebie, nie dajemy się prowadzić. A tutaj ewidentnie mamy sygnał, że spytaj swoje anioły, a one dadzą ci właśnie tą wiadomość, dadzą ci również to prowadzenie. Być może wyjdziecie z tego swojego takiego kłębka właśnie takiego zamkniętego koła po prostu, gdzie się stresujecie wieloma rzeczami, stresujecie się tym, że się chcecie rozwijać, stresujecie się być może pracą, wiecie, że praca nie jest dla Was, że chcielibyście gdzieś tam podążać, podążać inną drogą, że właśnie macie tutaj wyjść, pokazać się innym, pokazać to, co potraficie i pokazać tą swoją całą kreatywność. Tak więc spytajcie swoje, swoje anioły i dajcie się prowadzić. Patrzcie na znaki, które będą przed Wami, które będą zsyłane, sny, właśnie synchronizacja godzin, być może piosenek, być może jakieś piórko spadnie. To będzie też również znak od Waszego anioła, od Waszego przewodnika, że jesteście na, na dobrej drodze. Grupa numer jeden. Ja życzę Wam wszystkiego, co najlepsze na wrzesień. Życzę Wam dużo szczęścia i samych wspaniałości. Proszę o zasubskrybowanie mojego kanału i łapkę w górę, jeżeli ta grupa z Wami rezonuje i że wybraliście tą grupę, proszę dajcie znać w komentarzu. Możecie dać na przykład znak tygrysa czy lwa, że ta grupa właśnie jest Wasza. Dziękuję Wam i życzę wszystkiego, co najlepsze, a ja już przechodzę do grupy numer dwa. Dzień dobry, witam wszystkich tych, którzy wybrali grupę numer dwa na czytaniu wrześniowym. Co odpuszczamy we wrześniu, co od nas odchodzi. Mamy tutaj już dla Was wybrane karty, potasowane. Ta karta jest jako karta rada, więc ją przeczytam na koniec. A zaczynamy sobie od tych. Wypadły nam tutaj akurat dwie karty. Zobaczymy, co, co tutaj mamy. Mhm, zobaczcie, mamy wypalenie, ale również zdrowienie. Mam wrażenie, że ten rok, ogólnie ostatni czas był dla Was dość, dość ciężki, że, że właśnie byliście troszeczkę wypaleni, ale przychodzi do Was, słuchajcie, coś nowego, coś pięknego. Mhm, mamy tutaj jeszcze efekt lustra i wiadomość free message. I mam tutaj gwiezdne nasiona, co Cię rozpromienia. Piękne karty, piękne karty. Dobrze, a więc zaczynamy czytanie. Mhm. Na pewno czucie, czujecie się właśnie wypaleni, być może pracą, być może macie ze sobą bardzo intensywny czas, być może macie ze sobą bardzo intensywny okres, który dał Wam się, się we znaki, ale tutaj nadchodzi, być może już nawet jesteście w tym całym procesie leczenia i uzdrawiania z siebie, swojej duszy, Więc powiedziałabym, że odchodzi od Was takie wyczerpanie, takie przeciążenie natłokiem spraw. Wrzesień jest bardzo energetycznym miesiącem w tym roku. Tutaj kończą się, kończy się wiele spraw, kończy się wiele powiązań, wiele węzłów. Więc dla Was ten okres również będzie dość intensywny pod względem właśnie takiego leczenia. Wyjdziecie z tej swojej strefy, kiedy byliście przeciążeni, zaczniecie bardziej zwracać uwagę na siebie. Zobaczcie, macie gwiezdne nasiona, co cię rozpromienia. To będzie czas, kiedy będziecie musieli skupić się na sobie, zacząć myśleć o sobie, kiedy odpuścicie właśnie to wypalenie, to przeciążenie i ten natłok wszelkimi sprawami. Macie również tutaj wiadomość wolności i efekt lustra. Właśnie dajcie sobie taką wolność, po prostu dajcie sobie chwilkę oddechu, dajcie sobie odpocząć. Nie cały czas musimy biec, nie cały czas musimy gonić. Zaopiekujcie się sobą teraz. Odchodzi już od Was właśnie takie wypalenie po to, żebyście mogli zobaczyć, abyście mogli spojrzeć w siebie, w głąb, w swoją duszę i właśnie skupić się na tym, co Wam sprawia przyjemność, bo przez bardzo długi czas Wy myśleliście o kimś innym, myśleliście o kimś, kto być może pomagaliście cały czas komuś, cały czas dla kogoś pracowaliście, cały czas robiliście coś dla kogoś, a o sobie zapominaliście. I nadchodzi właśnie taka wiadomość, free message, żebyście odpuścili, żebyście dali zaopiekować się sobą. I efekt lustra, czyli pamiętajcie, że to, jacy my jesteśmy w środku, odbija się i daje efekt na zewnątrz. Przyciągamy to, czym jesteśmy, to, o czym myślimy. Więc jeżeli zmienimy nasze podejście, zaczniemy, wejdziemy w tą strefę właśnie takiego leczenia, zaczniemy też emanować inną energią. Co Cię rozpromienia? Zastanów się nad tym, co sprawia Ci przyjemność. Znajdź chwilę dla siebie. Być może to jest śpiew, to może być rysunek albo długie spacery piękne w jesiennym słońcu, w pięknej jesiennej scenerii. Daj sobie odpocząć, daj sobie wolność, odpuść wyczerpanie, odpuść zmęczenie. Zobaczmy, jaką mamy radę na ten, na ten okres dla Was. W przeciągu kilku tygodni. Cudownie. Wasza energia się zmieni w przeciągu ty- kilku tygodni właśnie. Zaczynacie ten proces uzdrawiania, I ten efekt lustra, on będzie cały czas się odbijał, on będzie cały czas promieniował, on będzie cały czas dawał Wam właśnie takie mm, promyki nadziei. Najpierw to będą promyczki, a później to będzie coraz większe słońce. Zaczniecie się otaczać o wiele lepszą energią, lżejszą, łagodniejszą. Nie będziecie już właśnie tak wyczerpani. Przestaniecie się karmić też być może tym, tym smutkiem i takim przygnębieniem, ale właśnie przyjrzyjcie się temu, co daje Wam radość. W tym znajdźcie swoją taką opokę i dajcie sobie możliwość cieszenia się po prostu życiem. Odpuśćcie, nie musicie być cały czas w pełnej, w pełnej gotowości. Życie jest po to, żeby się nim cieszyć. Jakkolwiek by to nie brzmiało, mamy, my nie jesteśmy tutaj za karę, tak jak niektórym może się to, się to wydawać. My mamy się oczywiście uczyć tutaj i wynosić różnego rodzaju lekcje, ale pamiętajcie, że mamy się między innymi też tym wszystkim cieszyć. Moja kochana grupa numer, numer dwa, ja życzę Wam wszystkiego dobrego na ten wrzesień. Wierzę, że ten proces Waszego zdrowienia będzie jak najlepszy. Proszę, abyście zasubskrybowali mój kanał, abyście dali lajka w górę, jeżeli czytanie z Wami rezonuje. Napiszcie w komentarzu, że to Wasza grupa, że Wy ją wybraliście i możecie dać ikonkę na przykład kwiatuszka. Więc wszystkiego najlepszego dla grupy numer dwa, a ja już przechodzę do grupy numer trzy. I witam wszystkich tych, którzy wybrali grupę numer trzy. To jest czytanie, co odchodzi od nas w lipcu, jakie energie są puszczane, co zmierza ku zakończeniu. Karty zostały już potasowane i tak, to jest karta rada, więc przeczytam ją na sam koniec i zobaczmy, co my tutaj mamy. Mhm. Mamy tutaj smutek, ponu-, po-, ponurą energię. O, proszę, dzieci. Niedługo. O, i wiadomość prowadzenia. No proszę. A mamy tutaj jeszcze w tej karcie: napełnij swoją studnię, cofnij się, odpocznij, doładuj baterię. Piękne. Zobaczcie, jak te, jak te karty wszystkie, one się cudownie, cudownie łączą. Jesteście tutaj przygnębieni, wyczerpani, smutni. I co my mówimy? Że musicie odpocząć, cofnąć się, doładować swoje baterie, ponieważ jesteście już na minusie, troszeczkę bym nawet powiedziała, energetycznym. Na pewno właśnie odchodzi od Was ten takie przygnębienie, ten, ten smutek.
Ostatni czas troszeczkę dał wam, dał wam się we znaki, ale całe szczęście to już odchodzi. Przychodzi do Was o wiele lżejsza energia, ale musicie się właśnie troszeczkę cofnąć, zrobić krok w tył, doładować baterię, nie gnać tak, jak do tej pory gnaliście, gdzieś się spieszyliście, coś za czymś goniliście. Te karty mówią nam o tym, żebyśmy troszeczkę przystopowali, żebyśmy się zatrzymali, żebyśmy odpuścili to przygnębienie. Być może to przygnębienie wynika z tego, że tak naprawdę troszeczkę gdzieś tam pogubiliśmy się w tych drogach i nie wiemy do końca, czego chcemy. A tutaj właśnie mamy wiadomość, że stop, stop, chwilka, niedługo, niedługo energia się zmieni, tylko musisz chwileczkę się cofnąć, odpocząć i właśnie wszystko to przemyśleć. A co my mamy tutaj? Mamy tutaj dzieci, mhm. Soon message of guidance. No proszę. Mamy tutaj prowadzenie. Być może będziecie mieć, hmm, w sumie tak sobie myślę, że każda grupa miała jakieś wiadomości i chyba grupa pierwsza również miała prowadzenie. To jest niesamowite. To jest hmm, niesamowity miesiąc, naprawdę. Każda grupa w tym miesiącu będzie mieć jakiegoś rodzaju prowadzenie, będzie musiała zwracać uwagę właśnie na znaki. I tak samo ja tutaj widzę, że być może przez dzieci przyjdą Wam niedługo jakieś znaki takiego prowadzenia, że tak jak musicie się tutaj cofnąć, odpocząć, doładować baterię, to niedługo przyjdzie właśnie do Was taka wiadomość, która jeszcze bardziej Wam rozświetli tą Waszą drogę, tą, tą przyszłość Waszą, tą, w którą stronę będziecie musieli iść. Pamiętajcie, najważniejsze jest to, żeby otworzyć umysł, otworzyć oczy, rozglądać się, być otwartym na, na znaki, czy to właśnie na jakieś powtarzalne piosenki, na powtarzające się piosenki, czy na synchroniczność godzin, ale zdecydowanie widzę właśnie to, że odchodzi od Was takie przygnębienie i będziecie myśleć i ładować właśnie swoje, swoje energie. A zobaczmy, co my mamy w karcie radzie. Przemyśl to. <laughs> To jest niesamowite, jak, jak energie się, się, się układają. Zobaczcie, mamy tutaj cofnij się, odpocznij, doładuj baterię, tak? Też wcześniej mówiłam, żebyście właśnie, że macie to przemyśleć i karta rada również mówi o tym samym. Przemyśl to, zastanów się, odpocznij, nie gnaj tam, tak, jesteś przygnębiona, jesteś smutna, być może właśnie przeciążenie takie energetyczne na, to, na ciebie spadło, zbyt dużo może wzięłaś sobie na, na barki, więc to jest czas, żeby się troszeczkę przystopować.
Żeby się zatrzymać. Być może właśnie, żeby być takim dzieckiem i się cieszyć z tego, co, co, co mamy. Żeby, żeby takie małe, z małych rzeczy po prostu się cieszyć, żeby, żeby z nich korzystać i wykorzystywać to, co, to, co mamy. Cudowne czytanie na, na wrzesień. Moja grupa numer trzy. Ja życzę Wam wszystkiego, co najlepsze, wszystkiego, co dobrego. Bardzo proszę, abyście zasubskrybowali mój kanał, to pomoże mi się rozwijać. Dajcie również łapkę w górę. Napiszcie komentarz z tą, z tą grupą, że ją wybraliście, że z Wami rezonuje i możecie dać na przykład ikonkę róży. Ikonkę róży bym prosiła, jeżeli ta grupa jest Wasza. Wszystkiego co najlepsze i do usłyszenia.